Tupcio-Chrupcio, dbam o zęby. Tupcio-Chrupcio przeważnie miał doskonały apetyt. Jednak czasami zdarzyło mu się grymasić. Cukinie, sałata, szpinak, fuj, marudził. Nie będę tego jadł. Ciekawe, dlaczego na kolację zawsze muszą być jakieś zielone paskudztwa, a nie na przykład czekoladowe batoniki. Wzdychał ciężko i przewracał oczami. Synku, to nie żadne paskudztwa, tylko pyszne i zdrowe warzywa, cierpliwie tłumaczyła mu mama. Poza tym nie możesz żywić się samymi słodyczami. To niezdrowe i szkodliwe dla zębów. A teraz jedz i nie wymyślaj, bo po kolacji nie dostaniesz słodkiej niespodzianki. Tupcio-Chrupcio migiem uporał się z kolacją, a na deser dostał czekoladowy batonik. Hmm, pomlaskiwał z zadowolenia, przebierając się w piżamę i poszedł się myć. Nie zapomnij o zębach, powiedziała mama, wychodząc za nim do łazienki. Ojej, przecież wiem. Tupcio był zły, że pasta do zębów popsuje mu smak czekolady, który jeszcze czuł w pyszczku. Mama została, aż jej synek zacznie myć zęby, a potem wyszła. Tupcio tylko na to czekał, odłożył szczotkę na miejsce i pomyślał, chyba nic się nie stanie, jeśli raz nie umyję porządnie zębów. Chwilę później Tupcio-Chrupcio był już w łóżku. Mama przyszła, żeby pocałować go na dobranoc, a Tupcio bardzo uważał, by nie otworzyć pyszczka. Gdyby mama zobaczyła, że między zębami ma resztki batonika, dostałby straszną burę. Synku, jutro tata idzie do dentysty. Przy okazji zabierze i ciebie, żeby sprawdzić, czy masz zdrowe zęby, powiedziała mama. Czyżby czytała mu w myślach? Tupcio zadrżał ze strachu, ale nie mógł się odezwać, bo wtedy by wyszło, że ma brudne zęby. Mama zgasiła światło, a Tupcio długo jeszcze nie mógł zasnąć. Tata w odróżnieniu od Chrupcia w ogóle nie bał się dentysty. Gdy następnego dnia dotarli do gabinetu, rozsiadł się wygodnie na fotelu, a potem zaprezentował lekarzowi swoje uzębienie. Co za piękne zęby! Zachwycał się pan doktor. Wszystko w porządku, żadnych ubytków. Kolej na ciebie, młodzieńcze, uśmiechnął się do Tupcia. Zapraszam na fotel. Tupcio-Chrupcio nie był tak odważny jak tata, ale bardzo wstydził się do tego przyznać. E, ten fotel jest dla mnie za wysoki, jęknął. Pan doktor obniżył fotel za pomocą specjalnego przycisku. Gotowe, powiedział uprzejmie. Tupcio-Chrupcio był okropnie naburmuszony. Usiadł sztywno na fotelu, skrzyżował łapki i zmarszczył brwi. Za żadne skarby świata nie pokażę zębów, myślał.
Ciekawe, czy umiałbyś otworzyć pyszczek tak szeroko jak lew paszczę. To jest strasznie trudne. Nie wiem, czy taki mały gryzoń jak ty... Pan dentysta nie zdążył dokończyć zdania, a jego pacjent w mgnieniu oka przeistoczył się w prawdziwego lwa. Rozerwał pyszczek tak szeroko, że bez większego wysiłku można było obejrzeć nie tylko zęby, ale całe gardło wraz z migdałkami. Twoje ząbki są zdrowe, powiedział pan dentysta, ale musisz je dokładnie myć. Tupcio-Chrupcio nie wierzył własnym uszom. Myślał, że dentysta na niego nakrzyczy, a potem wymierzy mu jakąś straszliwą karę. Tymczasem nie dość, że był miły, to jeszcze dał mu książeczkę. Przyjrzyj się obrazkom, to pomoże ci odpowiednio dbać o zęby, powiedział. Tupcio uwielbiał książeczki z obrazkami, dlatego ledwo wrócił z tatą do domu, obejrzał do ka- dokładnie każdą ilustrację. Dzięki temu szybko nauczył się wielu rzeczy. Szkoda tylko, że równie szybko o nich zapomniał. Ale jak miał pamiętać, skoro dziś spał u niego Borys i zapowiadała się fantastyczna zabawa. Tupcio-Chrupcio był ogromnie podekscytowany, zwłaszcza że jeszcze nigdy nie nocował u niego żaden kolega. Poza tym bardzo lubił Borysa, bo borsuk był wesoły i miał zawsze mnóstwo zwariowanych pomysłów. Niestety nie wszystkie podobały się mamie. Tego wieczoru bawili się w lotników. Ich samoloty właśnie miały się zderzyć, gdy... Tupcio! Borys! Do łazienki! Zawołała mama. Chyba nie masz zamiaru teraz szorować zębów, parsknął śmiechem Borys na widok kolegi sięgającego po szczoteczkę. Ale w książeczce, którą dostałem od dentysty, zaczął tłumaczyć się Tupcio. Daj spokój, ja w ogóle nie myję zębów, a zobacz, jakie są białe, roześmiał się Borys i przekonał przyjaciela, że mycie zębów jest nie tylko nudne, ale i niepotrzebne. Bo ile milej jest siedzieć w pokoju i opowiadać sobie śmieszne historie, zamiast sterczeć nad umywalką. A może urządzimy piżamowe party, wymyślił Borys. A co to jest? Zapytał Tupcio. To taka nocna impreza, wytłumaczył mu Borys, który wiedział wiele ciekawych rzeczy, bo miał dwóch starszych braci. Na tę okazję przyniosłem pyszne ciastka, dodał, sięgając po plecak. Tupcio-Chrupcio zjadł tylko jedno ciastko, a Borys całą resztę. Widocznie w nocy borsuki mają większy apetyt. Za to rano Borys nie był w stanie zjeść nawet jednej łyżeczki owsianki. Au, ale boli! Stękał, trzymając się za policzek. Wtedy Tupcio zauważył, że jego przyjaciel jest spuchnięty i przypomniało mu się jeden obrazek z książeczki. Wiem, co ci dolega. To próchnica, powiedział całkiem jak prawdziwy lekarz. Wszystko przez ciastka, dodał po chwili.
Kiedy przyszła mama Borysa, jej synek przytulił się do niej, płacząc z bólu. Tupcio bardzo współczuł przyjacielowi. To wszystko przez te głupie ciastka. Są niezdrowe i nie należy ich jeść, prawda, mamusiu? Nie do końca, synku, uśmiechnęła się mama. Ciastka można jeść, tylko nie należy przesadzać, a przede wszystkim należy pamiętać, żeby potem umyć zęby. W przeciwnym razie cukier, który jest we wszystkich słodyczach, wydrąży w ząbkach dziury. No a potem będzie bolało. Ale nie martw się, mama pogłaskała Tupcia po głowie. Pan dentysta wyleczy chory ząbek Borysa i przestanie go boleć. Za to następnym razem podczas jedzenia słodyczy twój przyjaciel będzie ostrożniejszy. To była pouczająca lekcja, ale nie tylko dla Borysa, również dla Tupcia Chrupcia. Od tej pory Tupcio po jedzeniu od razu idzie do łazienki, myje zęby. Najpierw wyciska pastę na szczotkę, a potem długo szoruje wszystkie zęby, jeden po drugim. Ale nie nudzi go to tak jak kiedyś, bo odkrył, że mycie zębów to fajna zabawa. Kręcąc cierpliwie szczoteczką kółka, można zrobić mnóstwo fantastycznej piany i warczeć przy tym jak mikser, którego mama używa do ubicia śmietany. Ano właśnie, jeśli będę mył zęby, to mama da mi jeszcze dużo słodkich niespodzianek, szepcze do misia Tediego i ma rację.